Cześć, zapraszam Was na kolejny odcinek naszego cotygodniowego podsumowania technologicznego świata, w którym opowiadamy Wam o tym, co nam się podobało i tym, co nam się nie podobało, czyli o naszych szpanach i dzbanach tygodnia. Lecimy. Ostatni tydzień to koniec kosmicznej sagi uwięzionych w kosmosie astronautów. Załoga misji Crew dziewięć po długich miesiącach opóźnień w końcu wróciła na Ziemię. Kapsuła Crew Dragon bezpiecznie wodowała w Zatoce Meksykańskiej u wybrzeży Florydy. We wtorek osiemnastego stycznia równo o godzinie szóstej pięć naszego czasu statek kosmiczny SpaceX Dragon odłączył się od Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i rozpoczął kilkunastogodzinny proces sprowadzania na Ziemię. Przypomnijmy, że astronautka Suni Williams i astronauta Butch Wilmore mieli spędzić na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej zaledwie osiem dni, a zostali na dwieście osiemdziesiąt sześć. Od lat wiadomo, że smartfony z rodziny iPhone najlepiej współpracują ze smartwatchami z rodziny Apple Watch. Gigant z Cupertino na różne sposoby stara się zachęcać klientów do kupna ich sprzętów, utrudniając nieco działanie urządzeń innych producentów. I to jednak wkrótce może się zmienić. Wielki szpan Komisji Europejskiej, która opublikowała rezolucję wzywającą do działań w kontekście zwiększenia kompatybilności systemu iOS ze smartwatchami innych producentów. Komisja zwraca uwagę między innymi na konieczność poprawy systemu parowania zegarków ze smartfonami Apple, a także zwiększenie dostępu do, e, przeglądania oraz reagowania na powiadomienia. Komisja Europejska liczy tym samym na to, że Apple wkrótce opublikuje dokumentację techniczną wskazującą rozwiązania, które mają pozwolić na osiągnięcie celów wskazanych przez ten unijny organ. Wielki szpan dla Nvidii, która oficjalnie zaprezentowała swój najnowszy, najbardziej wydajny układ graficzny przeznaczony do stacji roboczych. To R T X Pro sześć tysięcy, czyli karta wyposażona w aż dziewięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci graficznej, a więc czterokrotnie więcej niż topowy konsumencki układ w postaci GeForce R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. G P U oferuje wydajność w zastosowaniach przede wszystkim A I i to na poziomie aż czterech tysięcy T O P S. Pikachu z klocków? Lego wkrótce da Ci taką możliwość. Na takie ogłoszenie fani klocków Lego czekali od wielu miesięcy, jeżeli nie od wielu lat. Duński producent poinformował o nawiązaniu współpracy z The Pokemon Company. Tym samym już wkrótce pojawią się zestawy z bohaterami tej popularnej serii gier i jej adaptacji w formie anime. Nowa funkcja na Instagramie, Facebooku, WhatsAppie i Messengerze jest już w Europie, chociaż znacznie okrojona względem amerykańskiej wersji. Chodzi o Meta A I, czyli chatbot bazujący na sztucznej inteligencji, który pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku trafił oficjalnie do amerykańskich użytkowników. Zgodnie z informacją, e, twórców tego systemu, Meta A I zostanie włączone w czterdziestu jeden krajach europejskich i dwudziestu jeden innych terytoriach. Jest jednak jedno duże Ale funkcjonalność będzie ograniczona jedynie do trybu tekstowego. Wszystko przez europejskie wymogi dotyczące prywatności i zasad dbania o przechowywanie danych i informacji. Użytkownicy Meta A I mogą między innymi zadawać pytania, znajdować rozwiązania problemów lub planować różnorodne aktywności. Europejczycy będą mogli również używać Meta A I do zawężania wyników wyświetlania na Instagramie, ale nie będą mogli na przykład używać narzędzia do generowania obrazów, a także zadawania pytań wymagających analizy jakiejś grafiki. A teraz coś, co będzie na pewno wielkim hitem Netflixa, czyli polski serial o U F O z Piotrem Adamczykiem i Mają Ostaszewską, tak? Dobrze słyszeliście, Polacy robią serial o U F O, a do tego umiejscowiony w P R L. Projekt U F O to czteroodcinkowy komediodramat inspirowany prawdziwymi wydarzeniami z czasów, kiedy w Polsce pojawiały się pierwsze doniesienia o obserwacji niezidentyfikowanych obiektów latających, a nawet o pierwszych porwaniach przez kosmitów na terenie naszego kraju. O poważnym potraktowaniu tematu może świadczyć samo studio, które odpowiada za serial. To samo, które odpowiadało również za realizację niezwykle popularnej Wielkiej Wody. Premiera już szesnastego kwietnia. Wielki szpan za wytrwałość dla jednego z użytkowników Reddita o niku Goat with a Gun, który podjął się wyzwania, jakim jest aktualizacja dosyć leciwej już płyty głównej marki Biostar. Co w tym wszystkim wyjątkowego? Już po kilku godzinach okazało się, że proces nie będzie taki łatwy, bowiem sama aktualizacja posuwała się ślimaczym tempem, o czym użytkownik poinformował na Reddicie, gdzie zaczęło go śledzić dużo użytkowników. Po niemal stu godzinach walki operacja zakończyła się niepowodzeniem, a komputer odmówił posłuszeństwa. Goat with a Gun nie zamierza się jednak poddawać. Pracuje już nad kolejnym sposobem ożywienia płyty, a ma do tego posłużyć specjalny programator BIOSu umożliwiający jego naprawę. Jego poczynania na Reddicie śledzą już tysiące osób. A teraz przechodzimy do dzbanów. I tutaj no ręce opadają. Smyk, popularna w Polsce sieć sklepów z odzieżą i zabawkami dla dzieci, padła ofiarą hakerów. Jak podaje Radio Z, popularna sieć sklepów z artykułami dla dzieci Smyk doświadczyła poważnych problemów informatycznych w wyniku ataku hakerskiego. Incydent miał miejsce siedemnastego marca w godzinach wieczornych, co skutkowało chwilowymi utrudnieniami w funkcjonowaniu systemów firmy. Zarząd sklepu wydał oficjalny komunikat, w którym informuje o konieczności wydłużenia terminów realizacji zamówień oraz ograniczeniu dostępności niektórych usług. A my tak osobiście już zastanawiamy się, komu narazić się mógł sklep z zabawkami dla dzieci. A teraz wyniki badań naukowych, które mogą szokować. Małżeństwo potraja ryzyko otyłości u mężczyzn. Zespół badawczy z Narodowego Instytutu Kardiologii w Warszawie przedstawił nietypowe wyniki badań, które powinny zaniepokoić żonatych mężczyzn. Okazuje się bowiem, że małżeństwo potraja ryzyko otyłości u takich właśnie osób. Potwierdzono też, że każdy dodatkowy rok starzenia zwiększa ryzyko nadwagi i otyłości u obu płci. W przypadku żonatych mężczyzn ryzyko nadwagi było jednak większe aż o sześćdziesiąt dwa procent względem kawalerów, a u zamężnych kobiet o trzydzieści dziewięć procent większe niż u panien.
Patrząc po sobie, wniosków nie będę wyciągał. Amazon wprowadza istotne zmiany w swoich urządzeniach Echo, które wpłyną na sposób korzystania z asystenta głosowego Alexa i zarządzania prywatnością. Dlaczego to dzban? Bo w najnowszym komunikacie Amazon poinformował, że przetwarzanie rozmów z Alexą nie będzie już możliwe lokalnie, co oznacza, że wszystkie polecenia głosowe będą automatycznie wysyłane i przetwarzane w chmurze firmy. Ta zmiana wejdzie w życie dwudziestego ósmego marca i dotyczy wszystkich użytkowników, nawet tych, którzy wcześniej wybrali opcję nie wysyłaj nagrań głosowych. Amazon argumentuje, że rozwój Alexy z nowymi funkcjami generatywnej sztucznej inteligencji wymaga mocy obliczeniowej chmury, co stało się powodem rezygnacji z lokalnego przetwarzania. Trik z czyszczeniem airfryera zakończył się pożarem. To dzban dla osób, które nie potrafią czytać instrukcji. Frytkownica beztłuszczowa trenduje nie tylko w Polsce, ale również w innych krajach. W kuchniach znaleźć można najróżniejsze modele różnej wielkości czy oferujące dodatkowe funkcje. Nie jest zatem dziwne, że wiele osób zastanawia się, jak wyczyścić taki airfryer w jakiś dobry, skuteczny, tani, szybki sposób. Na TikToku czy instagramowych rolkach znaleźć można naprawdę wiele poradników pokazujących różne triki wykonalne przy pomocy domowych środków. Dla jednej z rodzin Wielkiej Brytanii taka metoda skończyła się jednak pożarem, ale już teraz możemy wam powiedzieć, że, za winę, że winę za to ponosi użytkownik, który nie przeczytał instrukcji obsługi swojego airfryera. Zobaczył on bowiem metodę czyszczenia urządzenia, które posiadało specjalny program do mycia. Jego airfryer takiego programu nie miał, więc użytkownik po prostu włączył go normalnie, tylko że z niską temperaturą. Dzban zasłużony. Na koniec nowa sztuczna inteligencja Google Gemini dwa zero Flash, tudzież Gemini, jak coś ktoś by chciał po polsku mówić. A dlaczego dzban? Bo okazało się, że ułatwia kradzież zdjęć. Jak podaje strona internetowa techcrunch kropka com, powołując się na różnych użytkowników internetu, okazało się, że przekazano informację, że ten generator obrazów w tym modelu, który niedawno udostępniono, usuwa znaki wodne lepiej niż jakikolwiek inny program oparty na sztucznej inteligencji dostępny do tej pory. I ten Gemini dwa zero Flash nie tylko usuwa istniejące znaki wodne ze zdjęć na przykład stokowych, ale także wypełnia powstałe w ten sposób puste przestrzenie w taki sposób, że zdjęcia wydają się nieskazitelne. Według doniesień inne narzędzia A I potrafią to samo, ale najwyraźniej żadne z nich nie działa tak dobrze i szybko jak nowa wersja Gemini. I to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na nasze kolejne materiały. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!